Czy zdarzyło ci się kiedyś zobaczyć coś naprawdę niezwykłego? Uświadamiając sobie coraz bardziej i bardziej uczucie, które wkrada się w twoje wyobraźnię. Wiesz, jak to jest, kiedy widzisz mnie i z jakichś dziwnych, tajemniczych powodów czujesz, jak gdybyście się znali od wieków. Bezpieczny, spokojny i zaniepokojony. A może trzeba powiedzieć podniecony, który zaczyna się wkradać i wiesz, jak to jest, kiedy pojawia się pierwszy sygnał, który wysyła ci twoje ciało, które mówi ci, że zaczynasz się czuć zaintrygowany. Spróbuj jeszcze przez chwilę nie myśleć o tym, jak ciekawy może być ten serial, bo tak naprawdę
Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia.